Kolejny punkt druku w trybie jednego czytania. Przypominam, że nie mamy tutaj, w terminie nie wpłynęło żadnej autopoprawki do druku 1690, natomiast termin trwania poprawek do czasu zakończenia dyskusji do przewodniczącego obrad. Sprawa dotyczy zmiany uchwały numer 130 łamane przez 1223 łamane przez 13 Rady Miasta Krakowa z dnia przepraszam bardzo, 80 1223 13 Rady Miasta Krakowa z dnia 28 sierpnia 2013 w sprawie przyjęcia programu ochrony i gospodarowania zasobami wodnymi dla miasta Krakowa pod nazwą Krakowski Program Małej Retencji Wód Opadowych. Projekt Prezydenta Miasta Krakowa, druk nr 1690, tryb jednego czytania. Ponownie zapraszam panią dyrektor Ewę Olszowską-Dej.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni. Zmiana zaproponowana według druku nr 1690 w programie udzielania dotacji na instalację systemów do retencjonowania wód opadowych spowodowana jest wprowadzeniem nowych zmian Komisji Unii Europejskiej. Zostało wprowadzone nowe rozporządzenie, które wprowadza zmiany w zakresie udzielania pomocy de minimis. Zmiany te zostały wprowadzone w grudniu 2013 roku z mocą obowiązywania od stycznia roku 2014. Proponowana zmiana ma na celu właśnie dostosowanie zapisów w obowiązującym programie do nowych przepisów unijnych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani dyrektor. W tej kwestii pozytywną opinię wyraziła Komisja Planowania Przestrzennego i Ochrony Środowiska. Czy są stanowiska innych komisji? Nie widzę. Stanowiska klubu radnych nie widzę. Otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych chciałby w tym punkcie zabrać głos? Nie widzę. A zatem zgodnie z paragrafem 36 ustęp 1 punkt 6 Statutu Miasta Krakowa zamykam dyskusję, która oznacza zakończenie czytania projektu. W trybie statutowym nie zgłoszono poprawek, a zatem głosowanie nad projektem uchwały odbędzie się w bloku głosowań.